Kuba z Julką od rana w ruch, śmiech po domu niesie się wzdłuż. Z klocków Lego budują świat, raz rakietę, raz wielki zamek, tak lat. Ha! Kuba i Julka, duet doskonały, wszędzie razem, śmiech i szaleństwa całe. Skaczą, biegają jak wesoły wiatr, bo już niedługo kończą sześć lat. Lat. Na placu zabaw to jest ich dom, zjeżdżalnia, piasek i śmiechu ton. Jeszcze chwilkę, słychać ich głos, bo do domu wracać nie ma szans. O los! Kuba i Julka, duet doskonały, wszędzie razem, śmiech i szaleństwa całe. Skaczą, biegają jak wesoły wiatr, bo już niedługo kończą sześć lat. Pat, pat. Jak psocą razem, to w zgodzie są. Jeden pomysł, a dwoje rąk. Czasem mama chowa się w cień, bo z tą dwójką śmiejesz się cały dzień. Jofar! Dla Kuby i Julki rodzice dziś ślą piosenkę serca, co brzmi jak dzwon. Niech rosną zdrowo, szczęśliwie w świat, bo takich bliźniaków nie ma.
The fuck?
Kuba i Julka, duet doskonały, wszędzie razem, śmiech i szaleństwa całe. Skaczą, biegają jak wesoły wiatr, bo już niedługo kończą sześć lat. Kuba i Julka, duet doskonały, wszędzie razem, śmiech i szaleństwa całe. Skaczą, biegają jak wesoły wiatr, bo już niedługo kończą sześć lat. Lat.